Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku, z tej strony Beniamin, witam Was bardzo serdecznie na kanale Ręce, które Leczo. Pokażę Wam dzisiaj, jak przebiega wymiana amortyzatorów, czy też teleskopów, jak kto woli, w pralce Siemens. Dokładny model WM14S742PL. Będzie napisane oczywiście w opisie filmu. Filmik zaczynam trochę od dupy strony, ponieważ zacząłem nagrywać, jak już jest pralka w części rozmontowana. Jeśli chcecie zobaczyć, jak przebiega proces składania, a też rozkładania, ponieważ można to sobie wydedukować, zapraszam Was do minuty 6 tego filmu. Od tego momentu zaczynam składać pralkę. Żeby dostać się do amortyzatorów, musimy ściągnąć sobie front pralki, tak jak tutaj widzicie. Jest amortyzator z tej strony. Są trzy amortyzatory w tej pralce. Dostęp do nich jest od frontu i też od tyłu. One bardzo łatwo wychodzą. Pyk, ciach wysuwa nam się ze zbiornika, wszystko skręcane. Bajeczka. Pralka wygląda naprawdę na bardzo zadbaną, mimo że ma 11 lat. Ale to był w sumie jeden z droższych modeli w tamtym okresie, jak mi tutaj właścicielka powiedziała. Natomiast no nie dziwię się, silnik inwerterowy, naprawdę wewnątrz pralka wygląda, jakby była nowa. Nie ma żadnego pyłu, oczywiście, który często pochodzi od szczotek węglowych, czy też no, żadnych jakichkolwiek śladów zużycia, cieknięcia wody i tak dalej. Tutaj macie drugi amortyzator. I uwaga, w tym amortyzatorze śrubka, tą, którą właśnie wykręciłem, ona wychodzi sama, w ogóle palcem ją odkręcałem, wychodzi od frontu, a druga śrubka jest zlokalizowana z tyłu. Także z obu stron trzeba mieć dostęp do amortyzatora, żeby go wymienić. Tutaj przed chwilą zobaczyliście cały zestaw amortyzatorów. Trzech sztuk ja je kupiłem na Amazonie. Przesyłka w 2 dni doszła. Oryginalne. Amortyzatory wchodzą tak bardzo łatwo, że naprawdę poradzicie sobie z ich wymianą. Tutaj skręcamy. Z tą śrubką, uwaga, tą dolną, we wszystkich trzech amortyzatorach uważajcie, musi być dobrze dokręcona, ale czuję, że gwint jest dość miękki i łatwo go przekręcić. Dlatego ostrożnie z nią. Bierzemy sobie, po wymianie tego lewego przedniego amortyzatora i odkręceniu tej jednej śrubki prawego amortyzatora odkręcamy sobie tylną ściankę. Tutaj nie szczędzili śrubek naprawdę, ponieważ te śrubki są co 5 cm, jest ich trochę, polecam się wyposażyć we wkrętarkę. Tam był jeden amortyzator, tylny, lewy, no i tu jest ten nasz amortyzator pojedynczy z prawej strony. Jak widzicie, śrubka znajduje się od tej strony, także dostęp z obu stron jest jak najbardziej wskazany.
No i bierzemy się za rozmontowywanie. Jak będziecie wymieniać amortyzatory i rozciągać je, wyciągać te teleskopy, uważajcie, żeby nie wyciągnąć, nie rozdzielić tych obu części, ponieważ mi się to zdarzyło niestety. Bawiłem się i sprawdzałem, jak duży opór stawia wyciąganie i składanie z powrotem teleskopów. No i wyciągnąłem niestety. I tam są takie okładziny, które z powrotem ciężko jest włożyć. Trochę się musiałem namocować, żeby to złożyć z powrotem. Dlatego nie bawcie się tym zbytnio, mocujcie po prostu tak jak jest, żeby nie robić sobie kłopotów. No i tutaj ten amortyzator wyciągamy od tylnej strony, obie śrubki są skierowane w naszą stronę. No ja byłem po prostu pod wrażeniem, jak ta pralka wygląda po 10 latach. Naprawdę polecam czasem dopłacić do wyższego modelu, bo no jest to bezobsługowy sprzęt. Dlaczego w ogóle tutaj chciałem Wam powiedzieć, wymieniamy amortyzatory? Ponieważ pojawił się charakterystyczny objaw uszkodzonych amortyzatorów, czyli pralka zaczęła jeździć po łazience. Jeżeli na początku w ogóle klientka do mnie się zgłosiła z zapytaniem, ile by kosztowała wymiana łożysk, ponieważ z góry założyła, że tutaj są łożyska. Słuchajcie, luz na łożyskach w tej pralce jest zerowy. Nie ma żadnych stukotów ani żadnych innych niepokojących dźwięków. Jak przyjechałem, to po prostu okazało się, że amortyzatory są wyrobione. Ja to sprawdzam tak, że po prostu ściągam sobie górę pralki, naciskam na bęben i jeżeli amortyzatory są sprawne, bęben powinien powoli się cofać do pozycji pierwotnej. Jeżeli nie są sprawne, to naciskając na bęben będzie efekt takiego kozłowania piłką do koszykówki. Czyli po prostu bęben będzie się odbijał nam i cały czas będzie przy ręce. Nie będziecie czuli żadnego tłumienia. No i oczywiście ten podstawowy objaw, czyli jeżdżenie pralki po łazience, przesuwanie się jej. Ja tu, korzystając z okazji, wyczyściłem jeszcze zbiornik detergentów, który tak właśnie wyglądał. Niestety zasyfiony cały był i zakamieniony. Jak zbiornik detergentów jest założony, ciężko go wyczyścić. O, tutaj zobaczcie, jak rurki wyglądały całe zawalone. A jak jest wszystko rozmontowane, no to bezpośrednio możemy sobie napsikać płynem do odkamieniania. To sobie może poleżeć, nic nam nie skapuje i wyczyścić możemy idealnie. Ja tu oczywiście oszczędziłem Wam czasu waszego cennego na oglądanie, jak czyszczę zbiornik detergentów, dlatego przystępuję od razu do składania pralki. Wybaczcie mi jeszcze raz, że na początku nie było elementu rozkładania pralki. Niestety wpadłem na pomysł nagrania tej ciekawej naprawy dopiero w trakcie, kiedy front już rozłożyłem. Ale myślę, że ze spokojem sobie poradzicie. Nie jest to jakoś ultra skomplikowane. Front wkładamy w plastikowe zaczepy, od góry dwie śrubki przekręcamy, na dole dwie śrubki są.
Oczywiście pamiętajmy o podłączeniu blokady i odłączeniu, jeżeli rozmontowujecie front. Blokady drzwi mam na myśli, bo tam są takie przewodziki, żeby nic nie urwać. Zakładamy fartuch i obejmę, która ciężko wchodzi, ale w zasadzie dziękuję Ci, użytkowniku o niku Mateusz Kamilowski, ponieważ dzięki Tobie zacząłem stosować już dzisiaj patent z kombinerkami, rozciągam tą sprężynę zewnętrzną na fartuchu i faktycznie rozciągnięta bardzo łatwo wchodzi na swoje miejsce. Także w następnym filmiku pokażę Wam ten patent. No i dziękuję, że podzieliłeś się z nami tą pomocną radą. Ja się czegoś nauczyłem i mam nadzieję, że dla Was również to będzie łatwiejszy patent na zakładanie tej sprężyny fartucha, z którą wielu się męczy. Tutaj zakładamy sobie już panel przedni, podłączamy zasilanie. Wszystkie przewody na swoje miejsce. Tutaj były trzy raptem. Zanim założymy panel przedni, przekręcamy śrubeczki. W zasadzie, żeby je odkręcić, to trzeba ten panel przedni również ściągnąć, żeby ten metalowy wspornik poprzeczny był luźny, ponieważ ciężko jest potem wyciągnąć. O, i ta blaszka, którą teraz montuję, też jest bardzo istotna. Musicie ją ściągnąć, żeby wysunąć zbiornik detergentów, czy też inne elementy. No i front sobie już wchodzi gładko, tak jak w innych Siemensach i Boschach. Dwie śrubki tutaj to są od zbiornika detergentów. Jedna tutaj metalowa trzyma jeszcze front. No i pięknie wsuwamy szufladkę. No picuś glancuś. Naprawdę bardzo fajny sprzęt. Mam nadzieję, że pochodzi kolejne 10 lat. Oby tak dalej. Powodzenia z Waszymi naprawami. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku. Strzałka!